Witam Państwa w środę trzydziestego pierwszego maja ze studia Telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu Zwiastuny dwa tysiące siedemnaście, gimnastyczne wyzwanie dla dzieci i przekręt na oficera. Agnieszka Chlewicka-Bac, zapraszam na wiadomości. Wczoraj w Teatrze Muzycznym odbyła się uroczysta dwunasta Gliwicka Gala Młodych Talentów Zwiastuny dwa tysiące siedemnaście, na której uzdolniona młodzież z gliwickich szkół zaprezentowała swoje umiejętności zebranym gościom. Statuetką Zwiastuna zostali uhonorowani ci, którzy osiągnęli znaczące sukcesy w takich dziedzinach jak taniec, śpiew, gra na instrumencie, recytacja, aktorstwo, plastyka i innych dyscyplinach artystycznych. Galę otworzył prezydent Zygmunt Frankiewicz, który w swym przemówieniu podkreślił wagę pracy nad uzdolnioną młodzieżą i wyraził zadowolenie z bogactwa i różnorodności prezentowanego repertuaru. Organizatorem spotkania była Szkoła Podstawowa z oddziałami integracyjnymi numer dwadzieścia jeden imienia Henryka Sienkiewicza, której dyrektorem jest pani Anna Krasowska. Imprezę wsparło także miasto Gliwice i firmy prywatne.
Historia zaczęła się dwanaście lat temu. Zastanawialiśmy się, w jaki sposób docenić utalentowaną artystycznie młodzież. No i zrodził się tak powolutku pomysł Zwiastunów, czyli Gliwickiej Gali Młodych Talentów.
Jak pani ocenia poziom tych dzisiejszych młodych artystów na tak dużej scenie, jakim jest scena Teatru Gliwickiego?
Tu są najlepsi z najlepszych, czyli młodzież, która została uhonor-, uhonorowana pierwszym, drugim bądź trzecim miejscem w konkursach wojewódzkim, ogólnopolskim, międzynarodowym. Także najlepsi z najlepszych. Zaczynaliśmy chyba od, tutaj panie, od trzydziestu pięciu występów. W tej chwili mamy ich zdecydowanie więcej. Czasami musimy łączyć kilka grup po to, żeby, no, żebyśmy nie nocowali tutaj w tym teatrze. Także bardzo nas to cieszy, że jest tak, y, dużo utalentowanej młodzieży w naszym mieście.
Już w tę sobotę odbędzie się pierwsza edycja Kids Challenge. Impreza ta zaadresowana jest do wszystkich dzieci, których pasją jest gimnastyka artystyczna. Organizatorem wydarzenia jest U K S Gliwice, Gimnastyka Artystyczna dla Dzieci, który od wielu lat promuje tę formę sportu wśród dzieci. Gimnastyka artystyczna jest jedną z najbardziej widowiskowych dyscyplin sportowych. Polega na wykonywaniu układów taneczno-gimnastyczno-akrobatycznych z piłką, wstążką, obręczą, skakanką lub parą maczug. Zawody rozpoczną się o godzinie dziesiątej na hali OSIR przy ulicy Kaszubskiej dwadzieścia osiem.
Wczoraj w godzinach przedpołudniowych do sześćdziesięciosześcioletniej gliwiczanki mieszkającej w okolicy ulicy Jagiellońskiej zadzwonił mężczyzna, który przedstawił się jako oficer prowadzący śledztwo. Poinformował on kobietę, że prowadzi śledztwo w sprawie grupy złodziei, którzy chcą ukraść zdeponowane na koncie bankowym kobiety pieniądze. Polecił jej udać się do banku i przelać zgromadzone na koncie pieniądze na wskazany przez siebie numer konta bankowego. Kobieta zleciła przelanie na wskazane konto kwoty dwudziestu tysięcy złotych, po czym zadzwoniła tym razem na prawdziwą policję, aby sprawdzić poprawność przelewu. Dzięki szybkiej reakcji policji udało się zablokować operację przelewu i uchronić oszczędności kobiety. Policja przestrzega wszystkie starsze osoby przed kolejnymi mutacjami oszustw, metodami na wnuczka, na inkasenta, na policjanta i tym podobne. Wydana nakładem Muzeum w Gliwicach książka Zofia Rydel, Zapis socjologiczny tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt zdobyła nagrodę Marszałka Województwa Śląskiego jako najwybitniejsze osiągnięcie z zakresu wydawniczej działalności muzealnej. Książka ukazała się w dwa tysiące szesnastym roku w serii Czytelnia Sztuki prowadzonej przez Muzeum w Gliwicach. Wyniki konkursu i wręczenie nagród odbyło się na uroczystej gali, która odbyła się dwudziestego dziewiątego maja w Tarnowskich Górach. Zapis jest pozycją wybitną. Po jego ukazaniu się zebrał bardzo wiele pochlebnych recenzji zarówno od krytyków, jak i czytelników, a jego cały nakład rozszedł się w przeciągu trzech miesięcy. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna jest w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie t v imperium kropka p l. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już jutro o stałej porze.